Cześć kochani, poszłam trochę pobiegać, skorzystać z pięknej pogody, jaką dzisiaj mamy. Jest idealna na bieganie, jest cieplutkie słoneczko, nie jest wcale takie ostre. Więc stwierdziłam, że wybiorę się dzisiaj trochę pobiegać, bo moja kondycja jest naprawdę masakryczna. Ostatni raz biegałam to jeszcze na długo przed kowidem, więc stwierdziłam, że tak teraz pomalutku zaczynam i na razie robię sobie kilometrówki z dłuższym spacerem. Okolice tutaj mam naprawdę przepiękne, więc trzeba z tego korzystać. Zwłaszcza, że u mnie w domu teraz koło mojego bloku buduje się kolejny blok i mam naprawdę niesamowity hałas. To nie jest nic przyjemnego. A tu mam tak piękne tereny, że wręcz jest aż grzechem nie wyjść na spacer. Spaceruję sobie i tak słucham, jak pięknie tutaj ptaki śpiewają. Po drugiej stronie ulicy jest kolejny park. To jest taki park połączony jakby z lasem. I to już jest taki, wiecie, najprawdziwszy las, bo tutaj to jest... No to już jest taki mocno wycięty park, raczej las, raczej pozostałości lasu. Więc tutaj aż tak dużo nie ma ptaków. Natomiast tam po drugiej stronie, to słuchajcie, wieczorami tam jest po prostu taki koncert. Może się kiedyś wyjść tam, wyjść tam kiedyś wieczorem, aczkolwiek troszeczkę się obawiam, bo widziałam, że wiele osób na grupie takiej naszej tutaj osiedlowej pisało, że bardzo wiele osób spuszcza tam psy. I bardzo często są to psy takie, wiecie, no nieodwoływalne, więc tak ja troszkę się obawiam, bo ja jednak troszkę się jednak obawiam w ogóle psów. A jednak jak pies jest nieodwoływalny, to tak trochę słabo, mimo że nie wolno puszczać psów. No to jednak wiele ludzi myśli takimi kategoriami, że skoro to jest las, no to wiecie, wolność domku w swoim domku. No to jest takie trochę słabe.
Zawsze, zawsze byłam tego przekonania, że wolność jednych nie może się odbywać kosztem wolności drugich, więc no, no ale żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy. Jest to dosyć smutne. Witajcie kochani, ja jestem teraz na parkingu. Przed sklepem muszę zrobić jakieś mm, konieczne zakupy. I zaraz szybko jadę do mamy, a potem y, mam zajęcia z hiszpańskiego, także y, dzisiejszy dzień jest taki dosyć y, mocno szalony. Y, a potem muszę się wziąć za sprzątanie w mieszkaniu, znaczy może nie tyle sprzątanie, co przeorganizowanie y, zawartości swoich szaf, bo jakoś tak nie potrafię się, wiecie, mm, znaczy robi mi się po prostu bałagan w szafach i robi mi się bałagan, po prostu nie mam jakiejś organizacji. Muszę to przemyśleć w ogóle, jak co chcę, co, czego potrzebuję i tak dalej. Ale najpierw muszę porobić to, co jest niezbędne. Także to priorytet. Jestem już z powrotem w domku. Zakupy zrobiłam i w końcu dostałam szczypiorek, za którym y, dosyć długo chodziłam. A raczej to on chodził za mną, ponieważ miałam takiego, ma taką wielką ochotę na omleta ze szczypiorkiem. No i nigdzie go nie mogłam dostać i w końcu dzisiaj go dostałam. Więc y, robię omleta i siadam do obróbki filmu. Jednego, drugiego, bo już troszeczkę zaraz zaczęłam więcej nagrywać i mam nadzieję, że w końcu więcej się filmów zacznie pojawiać na moim kanale. To jest mój omlecik. Ja teraz y, szybciutko go wszemam i biorę się za porządki na dyskach, bo ostatnio mam naprawdę tak pozawalane y, dyski jakimiś takimi, wiecie, śmieciowymi rzeczami, nic istotnymi, nie, nie żadne istotne rzeczy, więc muszę to wszystko pousuwać, poprzynosić, jakiś taki zrobić porządek. Także ja się biorę za porządki, najpierw za jedzenie. Jakbyście były ciekawe, to ten omlecik składa się tylko z trzech jajek, szczypiorku, kiełbaski i posypałam tartym serem i nic więcej. Oczywiście na oleju. Także bardzo polecam, bo jest naprawdę mega, mega dobry i bardzo sycący, bo naprawdę będziecie po nim najedzone. Właśnie odebrałam paczkę, ponieważ zamawiałam osłonki do moich roślin, ponieważ już sporo kwiatków wymaga przesadzenia. Niestety niektóre, niektóre mi się tutaj nie przetrwały przeprowadzki i chyba im się za bardzo tutaj nie spodobało. Dlatego, no niestety, ale muszę, muszę coś poprzesadzać. I troszeczkę mi brakuje jednak tych osłonek. Zobaczymy, co tu przyszło, bo ja już was powiem szczerze, że nie pamiętam, co ja zamawiałam.
No ale to jedziemy. Ja się przełożę na drugą kamerkę i zaraz wracam. Mam sporo sukulentów do przesadzenia. Niektóre mi się tak mocno rozrosły już, że wymagają większych, doni-, większych doniczek. Nie zamawiałam ich dużo, bo aż tego tyle nie mam. Jestem ciekawa, w jakim stanie w ogóle one przyszły. Tu jest czternaście centymetrów. Jak na plastikową, to jest plastikowa zwykła osłonka i muszę przyznać, że jak na plastik całkiem fajnie jest wykonana. Co my tutaj drugi mamy, ale ładnie jest. I za chwilkę przełożę Wam się za chwilę na drugą kamerę, bo patrzę, że całkiem fajnie jest zabezpieczona. Niby wszystkie te osłonki, które zamawiałam, są, ym, są plastikowe. I jestem pozytywnie naprawdę zaskoczona, bo są porządnie zrobione. czternaście centymetrów z podwójnym, taka podwójna. Fajny efekt daje. Zamówiłam drugą taką samą, tylko w innych kolorach. To też jest bodajże czternastka. Tak, złoty jasny. One w środku mają jeszcze, nie wiem, czy to uda mi się pokazać. Widzicie, o, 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 widzicie to, to zielone? To jest taki a la klej. Fajnie, bo w paczce yy, te dwie części nie latały ze sobą. I taką dużą do kanny. Ona ma w środku ten wkład samopodlewający się, jak to się fachowo nazywa. To jest coś takiego. I to już ma dziewiętnaście centymetrów. No to czyli będzie idealne do mojej kanny. Tu chciałam Wam pokazać. Całkiem fajnie były wszystkie zabezpieczone. Nic nie fruwało, a to mi się bardzo podoba, bo niestety niektóre sklepy to tak po macoszemu traktują. Bardzo mi się podoba duży karton, chociaż na rowerze ciężko go było przewieźć.
To jest mój nowy nabytek, kanna, o której już wspominałam na Instagramie. No zobaczymy, pierwszy raz mam taki gatunek, więc zobaczymy. Troszkę za dużą kupiłam osłonkę, ale z tego co zauważyłam, on bardzo szybko rośnie. Więc ja myślę, że niedługo i tak będzie przymała. Przepiękny kwiat, jak go zobaczyłam w sklepie, musiałam, musiałam go po prostu kupić. Tu mam moje uschnięte hiacynty. Zobaczymy, czy po zeschnięciu coś z nich będzie. Na razie taki delikatnie podlewam, żeby jednak się nie zasuszyły tak całkowicie. Więc zobaczymy, czy coś z nich wyrośnie. I tu są moje, tu są moje werbeny. I tą niestety kupiłam chyba z jakąś chorobą, bo mi usycha. Ta chyba nie wiem czemu nie chce mi kwitnąć. Widzę, że ma bardzo dużo pączków, ale mi nie chce kwitnąć. No a ta pierwsza jest po prostu przepiękna. No i to zwykły rozchodnik.
Czekam, aż się wybarwi. Tutaj na parapecie mam te trzy doniczki. To są mieszanki kwiatów. To są takie mające na celu zwabić motyle. Ciekawa jestem, jak one będą kwitły. Bardzo jestem tylko ciekawa. I tutaj poprzesadzałam parę sukulentów. Niestety z moich sukulentów przetrwał perła Nuwenberga, tak. Akurat świeżo ją przesadziłam, więc ona ma takie plamki, ponieważ ona jak się dotknie, widzicie, ona zmienia kolor, a w zasadzie nie tyle zmienia kolor, co ona ma na listkach takie wypustki, które się po prostu zamykają pod wpływem dotyku. Spotkałam się też z określeniem tego kwiata nieśmiała perła chyba. Coś, coś kojarzę, że to słowo nieśmiała, że ona się po prostu zamyka pod wpływem dotyku. Tu dostałam drzewko szczęścia, o którym wspominałam w poprzednim filmie. Zaczęło mi ładnie odbijać tutaj, bo widzicie te listki, coś tam jakaś choroba złapała. No i teraz myślę, że już będzie ok. Dostał lepszą ziemię, dostanie jeszcze odżywkę. I tutaj próbuję ratować mojego sukulenta, nazywa się Czarny Książę. No na razie jest w katastrofalnej kondycji. Dostał lepszą ziemię i teraz jeszcze go zasilę odżywką, no i może coś z niego będzie. I tutaj palma Madagaskaru. Pamiętam ją, jak kupowałam ją, byłam bardzo malutką. Niestety coś, nie wiem dlaczego, ale w trakcie przeprowadzki coś te listki takie, mam nadzieję, że ona mi odżyje, bo bardzo wyjątkowy kwiat, bardzo ciężko się go przesadza, ponieważ ten kwiat nie ma kolców, a zobaczcie, on ma ciernie. I przesadzanie bardzo boli, więc trzeba robić to bardzo ostrożnie w rękawiczkach.
No nic, kwiatki przesadzone, więc będę już dzisiaj kończyła. Cieszę się, że byłyście, byliście ze mną i mam nadzieję, że tego typu filmiki Wam odpowiadają, ponieważ na chwilę obecną tylko taki jestem w stanie nagrywać. A chciałabym nagrywać, ponieważ bardzo to lubię i bardzo lubię Waszą obecność. Także dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!